Kontakty i znajomości naszego prezydenta Karola Nawrockiego od początku pozostają rzeczą co najmniej dosyć kontrowersyjną. Jednak publikacji na profilach Kancelarii Prezydenta, filmiku, na którym Nawrocki serdecznie wita się z osobą, na której ciążą dość poważne zarzuty, a także bardzo dziwnego podejścia prokuratury do tych zarzutów, no chyba mało kto się spodziewał. Filmik co prawda został bardzo szybko usunięty, ale o co chodzi w całej tej sprawie? Kim jest ta osoba i dlaczego wspominam o tych nietypowych ruchach prokuratury? O tym wszystkim usłyszycie w dzisiejszym filmiku. Jeśli chcecie być na bieżąco z ciekawymi historiami z internetu, Polski i świata, to zasubskrybujcie ten kanał. Doktor habilitowany ksiądz Jarosław Wąsowicz co roku organizuje pielgrzymki kibiców na Jasną Górę. Ksiądz ten jest zadeklarowanym kibicem Lechii Gdańsk, a także kapelanem prezydenta. Kapelan prezydenta to taka osoba, która czuwa nad duchowymi kwestiami prezydenta, jego rodziny, a także pracownikami kancelarii, czyli m.in. prowadzi msze, rozmowy na tematy duchowe, m.in. z prezydentem, czy też udziela mu spowiedzi. To znaczy dokładnie jest on jednym z głównych organizatorów tych pielgrzymek. I te pielgrzymki to takie wydarzenie, które ma mieć taki charakter duchowy i na których mogą pojawić się wszyscy kibice, niezależnie od barw klubów, czy tam sympatii pomiędzy nimi, niezależnie od tego, czy jakieś ekipy się lubią, czy nie, no to w tym wydarzeniu mogą wziąć udział razem i wspólnie przeżywać kwestie związane z ich wiarą i duchowością. W tym roku do tej pielgrzymki dołączył Karol Nawrocki, który najpierw miał krótkie przemówienie dla wszystkich kibiców, także dzięki waszej odwadze oraz temu, że stadionów nie dotknęła propaganda i chwilowe ideologiczne mody, zostałem prezydentem i za to wam dziękuję. A następnie miała odbyć się część dla bardziej zawężonego grona już w innej sali, gdzie już znacznie mniejsza grupa kibiców miała okazję spotkać się z prezydentem. I filmik z tego zdarzenia został opublikowany m.in. na profilach Kancelarii Prezydenta.
Czołem kibice!
No i tutaj zaczynają się schody, ponieważ mężczyzna, do którego podchodzi Karol Nawrocki i z którym tak serdecznie się wita, to Tomasz P., pseudonim Dragon. Dragon ma być jednym z liderów środowisk kibicowskich związanych z Jagiellonią Białystok. I w przeszłości był on już skazywany za dosyć ciężkie przestępstwa. W 2006 miał zostać ukarany za napaść z bronią lub innym niebezpiecznym narzędziem na funkcjonariusza publicznego. Następnie za podżeganie do dokonania napadu, w którym miała jedna osoba, został skazany na 2,5 roku więzienia. Później został skazany na parę miesięcy więzienia za zastraszanie świadków w związku z jakimś innym napadem. Prokuratura twierdziła, że był on bardzo wysoko postawiony w hierarchii kibiców i między innymi to on wraz z trzema zaufanymi osobami mieli dogadywać terminy ustawek wraz z przedstawicielami innych ekip, czy też decydować o tym, kto gdzie stoi na bramkach. I bardzo ważna sprawa, żeby być tutaj uczciwym w tym wszystkim, Te wyroki, które przed chwilą wymieniłem, już się zatarły, co oznacza, że Dragon formalnie jest osobą niekaraną. Jednak wciąż oczekuje on na wyrok w bardzo poważnej sprawie. W 2013 dwóch policjantów pod przykrywką weszło do grupy powiązanej z kibicami Jagiellonii Białystok, którą uznano za gang. Mieli oni zajmować się handlem, wymuszeniami czy czerpaniem korzyści z prostytucji. Oprócz tego mieli też propagować faszyzm, a także nienawiść ze względu na narodowość. Prokuratura w związku z tą sprawą postawiła zarzuty aż 115 osobom i według śledczych jedną z głównych osób kierujących całą tą akcją miał być właśnie Dragon. Oprócz tego do grupy miał też przynależeć m.in. brat Dragona, który również był na tej pielgrzymce. O dalszych powiązaniach Dragona z osobami z otoczenia prezydenta jeszcze też za chwilę opowiem, ale na razie skupmy się na samym Dragonie. Dragon miał zostać oskarżony m.in. o kierowanie zorganizowaną grupą, o pozbawianie innych osób wolności, propagowanie ustroju totalitarnego i wytwarzanie, posiadanie i rozpowszechnianie treści, które taki ustrój oraz nawoływanie do nienawiści mają jeszcze dalej rozpowszechniać. Miał on wziąć udział w filmie i zdjęciach, na których uwidaczniane miały być pewne hinduskie symbole szczęścia, a także pewne charakterystyczne pozdrowienia wywodzące się jeszcze z Rzymu. Takie charakterystyczne pozdrowienia miały być inicjowane w miejscach publicznych, na przykład na stadionach, czy też na zamkniętych spotkaniach. Tak przynajmniej wynika z aktu oskarżenia złożonego m.in. przeciwko Dragonowi. W lipcu 2024 roku sąd skazał kilkudziesięciu kibiców, w tym Dragona i jego brata, i Dragon miał usłyszeć wyrok 6 lat. Obrońcy mieli od razu zapowiedzieć apelację i wystąpienie o uzasadnienie wyroku sądu i sprawa faktycznie trafiła do sądu apelacyjnego, jednak dopiero po roku od ogłoszenia wyroku. W sumie to ponad roku, bo w listopadzie 2025 i podobno do dziś nie ustalono terminu tego posiedzenia. Podobno sędzia miała poinformować Wirtualną Polskę w odpowiedzi na ich zapytanie, że termin rozprawy przewidywany jest na końcówkę drugiego kwartału 2026. No i tutaj zaczynają się dziać najdziwniejsze rzeczy, bo to wszystko na tyle długo trwa, że wiele z tych zarzutów miało już zdążyć się przedawnić. Zarzuty propagowania przedawniły się we wrześniu 2025, a posiadania i rozpowszechnienia materiałów zawierających takie treści w maju 2025. A za te tylko przedawnione zarzuty sąd w pierwszej instancji skazał Dragona na 1,5 roku, więc no już najprawdopodobniej odchodzi mu 1,5 roku z tego sześcioletniego wyroku. Zakładając oczywiście, że sąd drugiej instancji podtrzyma cały wyrok sądu z pierwszej instancji. To już jakaś część zarzutów przedawniła się, no i nie można ich w żaden sposób uwzględnić później w wyroku. Podobno w sierpniu 2026 roku mają przedawnić się zarzuty związane z udziałem w jednej z ustawek, więc byłaby to kolejna rzecz, która odeszłaby od tego całego wyroku. Wirtualna Polska twierdzi jednak, że będzie dosyć trudno z tym, żeby przedawniły się zarzut kierowania zorganizowaną grupą, bo to nastąpi dopiero w 2038 roku. No chyba aż tak długo nie będą jednak czekać.
No i tutaj dochodzimy do powiązań, jakie przedstawiła Wirtualna Polska, ponieważ obecny zastępca szefa Kancelarii Prezydenta miał sam przyznać Wirtualnej Polsce, że Dragona oraz jego brata zna od bardzo dawna. Miał on ich poznać w czasach, kiedy był liderem Młodzieży Wszechpolskiej. Środowisko kibiców Jagiellonii Białystok czynnie wspierało takie bardzo zacne i potrzebne inicjatywy. Ostatnio widzieliśmy się jesienią ubiegłego roku przy okazji odsłonięcia pomnika poświęconego żołnierzom wyklętym w Białymstoku, które było wydarzeniem otwartym. Kancelaria prezydenta po bardzo niedługim czasie usunęła opublikowany filmik i oświadczyli, że nie mieli oni świadomości, kim są osoby na tym filmiku. Jako że właśnie zaczął się nowy rok, być może należycie do tej grupy osób, która stawia sobie postanowienia. Więcej ruchu fizycznego, zdrowsza, lepsza dieta, coś co po prostu ma sprawić, że będziecie trochę lepszymi ludźmi. Niestety, nie wiem, czy się ze mną zgodzicie, ale chyba tak, bardzo duża część z tych postanowień nie wychodzi i po już nawet miesiącu wszystko zostaje porzucone, a wy zostajecie z rosnącym poczuciem winy i złością na samych siebie, że znów czegoś się nie udało zrobić. Bardzo duża część z tych niepowodzeń wynika z faktu, że chcemy trochę zbyt szybko, zbyt radykalnie i wprowadzać zbyt duże zmiany zbyt nagle. A wystarczy cofnąć się o parę kroków i spróbować wszystko trochę wolniej, trochę spokojniej. Dobrym przykładem tego, jak można to zrobić, jest zmiana napoju na Holy, czyli napoju zero cukru, bardzo mało kalorii. Bardzo łatwy do wprowadzenia krok dający realną różnicę. Zamiast wiecznie walczyć samemu ze sobą, żeby znów nie sięgnąć po napój, który ma bardzo dużo cukru i sporo kalorii i pogrążać się w niekończących się wyrzutach sumienia, wystarczy sięgnąć po Holy. Można pić fajny, smaczny napój bez poczucia winy. Holy ma zero cukru, zero aspartanu, bardzo mało kalorii, świetny owocowy smak, a także zawiera miks wielu witamin, minerałów, elektrolitów czy błonnika. Bardzo fajna nowość w ich ofercie Ice Tea Classics. Mają oni smak czarnej herbaty, zielonej, a także hibiskus. Od siebie powiem, tego nie ma w briefie, ale ta czarna herbata i hibiskus naprawdę bardzo mi smakują i od siebie szczerze polecam te dwa smaki. Najlepszy sposób, żeby przetestować możliwie jak najwięcej różnych smaków z ich oferty, bo jest ich naprawdę dużo, to Starter Set Deluxe. 57 porcji w różnych smakach, a ważna uwaga, do 2 lutego jest promocja, w ramach której zamawiając Starter Set Deluxe otrzymujecie bardzo fajny i naprawdę bardzo fajnie wykonany shaker termiczny, dzięki czemu możecie gdzieś zabrać ze sobą Holy i będzie miało ono preferowaną przez Was temperaturę. Tutaj taka ciekawostka, te herbaty można również robić na ciepło, więc przy obecnej pogodzie ten shaker naprawdę może być spoko rozwiązaniem. Z moim kodem HOP otrzymujecie 10% rabatu na wszystkie ich produkty, dlatego koniecznie kliknijcie w link w opisie, sprawdźcie ich ofertę i zamawiając pamiętajcie o użyciu mojego kodu. Pierwszy krok do bycia trochę lepszą wersją siebie w tym roku wcale nie musi być taki trudny. Zapytana przez Wirtualną Polskę, jak Karol Nawrocki ma podchodzić do kwestii propagowania zakazanych ustrojów, Mieli odpowiedzieć, zasługuje to nie tylko na potępienie, ale przede wszystkim wymaga stanowczej i zdecydowanej reakcji organów ścigania, ale też miała przyznać, że wcześniej wspomniany kapelan na prezydenta, ksiądz Jarosław Wąsowicz, jeden z głównych organizatorów tej pielgrzymki, zna Dragona oraz jego brata i mieli się poznać na jakichś tam wydarzeniach dużo wcześniej. Wirtualna Polska twierdzi, że udało im się dodzwonić do Dragona i mieli oni zapytać, czy rozmawiał on może z prezydentem o swoim ewentualnym ułaskawieniu i miał on im odpowiedzieć, że nie rozmawiam z panem, dziękuję, pozdrawiam. A kiedy wysłali mu pytania, miał on im odpisać tekstowo: widać, że nie zdaje sobie pan sprawy z powagi miejsca, jakim jest Jasna Góra. I miał on zażądać, żeby już mu dali spokój, żeby już się z nim przestali kontaktować. Czy znajomości Dragona z osobami ze środowiska prezydenta miały jakiś wpływ na to, że znalazł on się akurat w tamtym miejscu i że tak powitał się z prezydentem? I czy miało to jakiś związek ze staraniem się o ewentualne ułaskawienie w tej sprawie? No, tego się już raczej nie dowiemy. Jednak sprawa jest, no, chyba przyznacie, dosyć niecodzienna, a pomyślałem, że opowiem wam o jeszcze jednym, trochę podobnym, trochę powiązanym wątku, trochę starszym, bo sytuacja miała miejsce w grudniu, ponieważ jednym z liderów kibiców Legii Warszawa ma być osoba o pseudonimie Staruch. Był on oskarżony m.in. o wprowadzenie, no chyba dosyć dużych ilości do obrotu. Spędził wtedy parę miesięcy w areszcie, jednak cała sprawa opierała się głównie na zeznaniach świadka koronnego i ostatecznie został ze wszystkiego uniewinniony. W 2011 roku kamery miały zarejestrować, jak po przegranym przez Legię Warszawa meczu miał on wejść na murawę i uderzyć jednego z piłkarzy Legii Warszawa, Jakuba Rzeźniczaka, to jest nadal dosyć znana postać, w sumie nie tylko wśród osób zainteresowanych piłką, w twarz. No i za wejście na murawę oraz za naruszenie nietykalności też mu trochę rzeczy groziło. Jednak sprawa w ogóle dosyć ciekawie się obróciła, bo Staruch nie przyznał się do winy w tej sprawie, a Jakub Rzeźniczak po jakimś czasie stwierdził, że coś mu się pomieszało. Piłkarz zeznał w sądzie, że nie pamięta, by w śledztwie mówił, iż został uderzony przez Starucha otwartą dłonią w twarz po porażce Legii. Piłkarz wyjaśnił, że zeznając tak tuż po zeznaniu, był zdenerwowany. Dostał on też zakaz stadionowy, ponieważ speaker w trakcie jednego z meczów, w sumie to pewnie przed meczem, poprosił o chwilę ciszy dla upamiętnienia zmarłego jednego z założycieli grupy, która jest właścicielem Legii Warszawa. I Staruch, który miał być wtedy wodzirejem kibiców, miał w trakcie tej ciszy zaintonować okrzyk podchwycony przez resztę kibiców: jeszcze jeden. I został on odczytany jako skierowany do drugiego, jeszcze żyjącego współzałożyciela tej grupy, a środowisko kibicowskie chyba nie jest zbyt przychylnie nastawione do tej grupy. Są oni właścicielami Legii Warszawa, ale też na przykład TVN-u czy Onetu. Staruch miał wtedy zostać siłą wyprowadzony ze stadionu przez ochronę. Później w ogóle też złamał zakaz stadionowy i połączony z tym, że nie stawił się na komisariacie w trakcie, kiedy odbywał się mecz Legii. Odsiedział on też wyrok, który dostał za rozbój i pobicia. No i tak się składa, że teraz ma znowu aktywny zakaz stadionowy. Miał on prowadzić doping w meczu z Lechem Poznań, stojąc na płocie i zostało to uznane za naruszenie tam tych zasad imprezy masowej, no coś takiego, i dostał zakaz stadionowy.
No i właśnie, bo w grudniu Karol Nawrocki był gościem programu w Kanale Zero. I między innymi odbierał on wtedy różne telefony. To z tego co pamiętam był taki program mikołajkowo-świąteczny, prowadzony raczej w luźnej atmosferze i do studia wtedy dodzwoniła się osoba, która podawała się za właśnie starucha.
Halo?
Dzień dobry, jest pan na antenie?
Halo, halo. Tak? Z tej strony Staruch, z Warszawy dzwonię. Dzień dobry.
Staruch, Staruch Legia Warszawa?
Tak, dokładnie ten właśnie sam.
Ten, który zarządza dopingiem na stadionie Legii.
No aktualnie nie zarządzam, bo ma zakaz stadionowy. Dzwonię i jestem
I zapytał on prezydenta, czy może jest planowany taki prezent od świętego Mikołaja, żeby może go ułaskawić i zdjąć mu ten zakaz stadionowy.
Dzwonię w sprawie, nazwijmy to prywatnej, ponieważ zostałem ukarany zakazem stadionowym za stanie na płocie i prowadzenie dopingu w Lublinie na meczu. Mimo że posiadałem akredytację taką wydaną przez organizatora meczu i mogłem tam przebywać na płocie. I chciałem zapytać pana prezydenta, czy święty Mikołaj przyniesie mi ułaskawienie w tym roku.
Prezydent powiedział wtedy, że kojarzy sprawę z mediów i że musi się zastanowić, że musi on przede wszystkim jeszcze mieć wgląd do akt.
Znam oczywiście tą sprawę także z mediów. To w ogóle ten atak na kibiców, jak mówiliśmy, wprowadzenia ładnego, patriotycznego baneru na mecz reprezentacji Polski. No i te znane opinii publicznej słowa kibiców, którzy byli w sposób szczególny sprawdzani, tylko dlatego, że nie są zwolennikami rządu. To w ogóle jest taka zasada, czy prezydent, czy kibice, czy osoby od kryptoaktywów, czy PiS, czy Konfederacja, czy Partia Razem.
Wszyscy są Rosjanami.
Jeśli ktoś się zgodzi, nie zgodzi się z rządem, no to naprawdę trzeba zrobić wszystko, żeby dokręcić śrubę do samego końca. To nie jest dobra praktyka.
No i że generalnie zobaczy, co da się zrobić. Dosyć zastanawiające wtedy było, że w ogóle udało się dodzwonić osobie podającej się za starucha, bo w sumie no, skąd mamy wiedzieć, czy rzeczywiście był to on. Ale dosyć ciekawie się złożyło, że taka sytuacja miała miejsce. Jeśli chcecie być na bieżąco z ciekawymi historiami z internetu, Polski i świata, to zasubskrybujcie ten kanał. Koniecznie sprawdźcie ofertę Holy, klikając w link w opisie, a także używajcie mojego kodu dla otrzymania zniżki. Korzystajcie, póki jeszcze jest promocja, w której dodają ten termiczny shaker. Załapkujcie ten film, jeśli wam się podobał, a o sprawie Krzysztofa Bosaka i Collegium Humanum nagrałem ostatnio film, na mnie się teraz wyświetla. Ja jestem Hop, wasz